Dzień dobry, dzień dobry w wtorkowy? Wtorkowy poranek. <laughs> Za chwileczkę zacznę temat, który na dzisiaj przygotowałam, czyli o micie odnajdywania siebie i o mm, konkretnej strategii w zamian, czyli cały czas o byciu bardziej i o tym, jak, a jak właśnie stworzyć też swoje życie tak, żeby było arcydziełem we własnym tego słowa rozumieniu i żeby żyć tak, jak chcemy żyć. Widzę już pierwsze osoby, więc mam pewność, że jestem na live. Fantastycznie, to jest zawsze dla mnie element <laughs> stresujący, czy ja na pewno nadaję, dlatego że miałam kilka takich sytuacji, że jej nadawałem. I nawet widzę komentarze. Elegancko. Cześć Klaudia. Okej, w takim razie zaczynam. <laughs> Dzień dobry Jola. W takim razie zaczynam temat, który dzisiaj chcę, żeby wybrzmiał, czyli o micie odnajdywania siebie i o konkretnej strategii, którą możemy zastosować w zamian. My bardzo często mówimy o tym, że chcemy znaleźć siebie, że szukamy siebie, że szukamy... Cześć, cześć Martyna, cześć Aga. Że szukamy, a szukamy jakiegoś rozwiązania na siebie, natomiast fakt jest taki, że hej, hej Weronika, że bardzo często nie jesteśmy w stanie odnaleźć tego, co jest dla nas istotne, co jest dla nas nieistotne, czego chcemy, czego nie chcemy, co, co nam sprawia przyjemność, co nie, jeżeli tego nie doświadczymy, tak? Natomiast, żeby pewnych rzeczy doświadczać i żeby swoim życiem sterować, bo nie da się doświadczyć wszystkiego, żeby o wszystkim wiedzieć, to trzeba trochę zmienić sposób myślenia o tym. Czyli mój sposób myślenia o tym to nie jest odnajdywanie siebie, tylko to jest tworzenie siebie, czyli żeby siebie stworzyć. A żeby siebie stworzyć, czyli żeby siebie zamodelować, no to tutaj trzeba przyjąć jakąś bardzo konkretną strategię do tego, żeby to mogło stać się faktem, żeby to mogło się zadziać. Cześć, cześć Judyta. Co mam dokładnie na myśli, jaka to jest strategia? Generalnie jakby prześledzić różne biografie osób, które osiągnęły wiele w życiu, to, to są zazwyczaj osoby, które miały jakiś swój wzorzec, jakiś swój ideał, jakiś swój, jakiegoś swojego mentora. I jasne, że nie każdy jest w stanie kogoś takiego mieć, dla niektórych to jest trudne, natomiast z osób, które nam imponują, z osób, które nam się podobają, z osób, które żyją tak, jak chcemy my żyć, możemy wyłuskać pewne cechy, zachowania, sposoby funkcjonowania do tego, żeby właśnie zamodelować siebie. Cześć, cześć Asia. I to jest celem dzisiejszego, dzisiejszego nagrania, żeby pokazać Ci, że to odnajdywanie siebie, no to jest tak, jakbyśmy mówili o sobie w przeszłości, tak jakbyśmy mówili o tym, a jacy byliśmy do tej pory. A to nie chodzi o to, żeby odnaleźć siebie, jacy do tej pory byliśmy, tylko żeby stworzyć siebie tacy, jak chcemy być. Bo jeżeli chcemy żyć inaczej niż żyjemy dzisiaj, jeżeli chcemy żyć pełniej, szczęśliwiej, mieć więcej czasu, albo mieć więcej pieniędzy, albo mieć więcej takiego poczucia że jesteśmy we właściwym miejscu, czasie i na właściwej drodze, czyli że jesteśmy bardziej, no to nie patrzymy na siebie z przeszłości, nie odnajdujemy siebie w rozumieniu tego, jacy już jesteśmy, tylko tworzymy siebie, którzy w takiej wersji, która pozwoli nam dojść tam, gdzie chcemy dojść. Nie? I to modelowanie siebie, ono mm, jest takie powiedzenie, do którego się zresztą odnoszę co jakiś czas, fake it till you make it, czyli um, żeby pewne rzeczy były tak, jakby już się wydarzyły. I te wzorce, które nam mogą pomóc do tego, żeby tak się wydarzyło, mają służyć do tego, żeby wylistować zachowania, czyli trzy aspekty. Zachowania, to jak wyglądamy i to jak mówimy. Czyli trzy takie elementy, które można bardzo wyraźnie nazwać, bardzo wyraźnie określić, po to, żeby lepiej zamodelować siebie, tak? Czyli to są sposoby myślenia, sposoby mówienia, sposoby zachowania, to się na to wszystko składa i to, jak wyglądamy. A co dokładnie mam na myśli i jakie tutaj inne przykłady można by było podać, żeby sobie to dobrze poukładać w głowie? Kto widział Wielkiego Gatsby'ego, zresztą bardzo dobry film z mm, DiCaprio, to tam był jeden z takich przykładów pokazanych tego, tego elementu, o którym mówię, czyli on był w środowisku bardzo bogatego wujka, on jeszcze nie miał pieniędzy, ale zachowywał się już jak gdyby i docelowo miał furę pieniędzy, absolutnie bardzo dużo pieniędzy. I to w naszym wypadku to ma być to właśnie takie jak gdyby, czyli żeby przez zamodelowanie swojego zachowania, tego jak wyglądamy, gdzie przebywamy, kim się otaczamy i tak dalej, żeby to wpłynęło na naszą przyszłość, czyli wpływając na teraźniejszość w wersji jak gdyby, wpływać na swoją przyszłość. Czyli dla przykładu, wczoraj trochę też już o tym mówiłam i to się tak powinno spiąć w całość. Dla przykładu, jeżeli wczoraj mówiłam o tym, żebyśmy bardzo mocno uważali na to, kogo słuchamy, dlatego że to trochę będzie determinowało, czy powinniśmy brać pod uwagę te opinie, czy nie powinniśmy, czy one powinny być dla nas jakąś wskazówką, czy one powinny być zupełnie puszczone mimo uszu. To w momencie, w którym zastanowimy się nad tym, kto może być dla nas takim wzorem, przykładem, e, inspiracją do stworzenia siebie, to tam jesteśmy w stanie zwrócić uwagę na te elementy, które różnią tą osobę od, od nas dzisiaj. Czyli dla przykładu, jeżeli imponuje mi osoba, która jest bardzo poukładana, czyli ma taki dobry life balance, czyli ma zarówno dobrze poukładany biznes, jak i dobrze poukładane życie prywatne i wiedzie ciekawe życie, to ja widzę, że dla przykładu ona jest mocno zdyscyplinowana, uprawia regularne sporty, zawsze ma mówi pozytywnie o innych i tak dalej. Czyli wypisuję sobie takie aspekty, które mają charakteryzować mnie dzisiaj, żeby doprowadzić mnie do mnie w przyszłości. I oczywiście ja nie zmienię pewnych rzeczy z dnia na dzień, bo dla przykładu, nie wiem, nie zrzucę dziesięciu kilogramów z dnia na dzień, bo to zupełnie nie o to chodzi. Ale moje wybory dzisiaj mają doprowadzić do tego, że ja w przyszłości nie będę już jak gdyby, tylko będę taka, jaka chcę być, że siebie zamodeluję. Czyli dla przykładu, jeżeli mam, e, idąc takimi najprostszymi przykładami, jeżeli um, podoba mi się to, że podobają mi się sylwetki wysportowane, podobają mi się sylwetki um, takie nie chudo, chudo tłuste, czyli na zasadzie małojętne, tylko właśnie takie z mięśniami, takie wysportowane, to za każdym razem to patrzę sobie, kto ma taką sylwetkę, która mi się podoba i zaczynam, dzisiaj internet daje takie możliwości, hej, hej, Renata, dzisiaj internet daje takie możliwości, że możemy trochę popodglądać, nawet popytać, nie, tą osobę, to jak wyglądają jej rytuały dzienne, na co ona zwraca uwagę, jakich ona wyborów dokonuje. Czyli dla przykładu, jeżeli mówimy o tej sylwetce, to patrzę, że ta osoba dla przykładu tylko raz w miesiącu je śmieci, a, albo w ogóle nie je, że je dwa gramy białka na kilogram ciała, albo ileś tam, że uprawia sporty minimum pięć razy w tygodniu i tak dalej. Czyli robię sobie jakieś modelowanie na poziomie. Jeżeli to mi się podoba, to mi imponuje, to zwracam uwagę na jedną taką osobę, dwie osoby, trzy osoby, whatever, ale po to, żeby zrobić wzorzec i z tego wzorca zaimplementować to do swojego życia. Czyli dla przykładu, zamiast sięgnąć po poczka, po pączka, zastanawiam się, no to co mogę zjeść w zamian, żeby mieć na przykład słodkie, a jednocześnie, żeby nie tracić mojego celu z życia. Czy osoba X tak by zrobiła? Jak osoba X, skoro ma taką figurę, jak ja chcę mieć, to postępuje. Inny przykład. Podoba mi się na przykład, że ktoś, nie wiem, ma fajny life balance, jestem mamą małych dzieci i widzę w swoim otoczeniu bliższym, dalszym albo internetowym osobę, która ma czas, ma czas dla siebie, ma czas dla dzieci, ma fajnie poukładaną swoją rzeczywistość i tak dalej. To znowu mogę sobie zamodelować to, co ona robi takiego, że i co ja mogę wdrożyć od dzisiaj u siebie. Czyli z tym modelowaniem siebie to znowu wracamy do tego i to się bardzo spina z tym tematem, który wczoraj poruszyłam, że w życiu powinniśmy dokonywać wyborów, które nam służą, czyli takich, które doprowadzają nas do miejsca, w których chcemy być. Natomiast to są te elementy, którymi możemy zarządzić już dzisiaj, po to, żeby w przyszłości zebrać tego plony. Czyli dla przykładu, jak chcę być postrzegana jako osoba spokojna, to dbam o to, żeby być spokojna i nie wybucham po prostu usprawiedliwiając siebie, bo ja jestem cholerykiem i mam I mam taki charakter. Jak chcę mieć dobre zdrowie i być sprawna, to zmuszam się i mobilizuję się do tego, żeby uprawiać regularnie sporty i żeby jeść lepiej, żeby jeść dużo warzyw, bo wiem, że to mnie doprowadzi do celu. Jak chcę mieć wolność finansową, to tak modyfikuję swój czas, że nie patrzę na to, że oglądam głupie seriale, tylko robię takie rzeczy, które doprowadzają mnie do tego celu, czyli modelujemy swoje upieczone ciasto z małą ilością cukru. Na przykład, tak jak Judyta napisałaś, czyli nie trzeba rezygnować z pewnych rzeczy, bo to są też takie mity, nie, że trzeba rezygnować. Ja uważam, że w dzisiejszych czasach naprawdę da się znaleźć jakieś zastępcze rzeczy, po to właśnie, żeby nie rezygnować. Czyli dla przykładu, jak ktoś chce być fit i chce uprawiać sport, to nie musi biegać, jak nienawidzi biegać. Może robić inne rzeczy. Jak chcemy jeść słodkie, to nie musimy zajadać się syropem glukozowo-fruktozowym, jakimś syfem, do którego może jesteśmy przyzwyczajeni. Możemy zrobić swoje ciasto z, eryty, z erytrytolem, albo zjeść kogiel-mogiel, albo whatever, ale znaleźć zastępstwa. Czyli w tym modelowaniu siebie nie trzeba w ogóle mieć tego takiego sacrifice, nie? Czyli takiego poświęcenia w rozumieniu, ojej, teraz to jest trudno i ja muszę ze wszystkiego zrezygnować. No nie, nie musisz. Ty musisz tylko zacząć dokonywać lepszych wyborów. Natomiast, żeby dokonywać lepszych wyborów, to warto jest właśnie znaleźć sobie jakieś wzorce i na tej podstawie zrobić sobie własną listę zachowań, ubierania się, jak wyglądam, jak się zachowuję, jak, mm, jak funkcjonuję w codzienności. I wracając do tego, co tam przez chwilę wspomniałam i potem przeskoczyłam dalej, wiele osób, tych, które osiągnęły dużo, one miały swoje takie wzorce, które ich trzymały w pewnych ryzach. Czyli dla przykładu, jak obejrzycie, obejrzysz film o, o, o Schwarzeneggerze, to on miał tego swojego Herkulesa, którego powiesił sobie na ścianie i on w ogóle nie przyjmował założenia. On widział, da się, nie? Da się tak zrobić. I wiele osób miało takie wzorce, nie? Czyli kogoś takiego, kto inspiruje na zasadzie, no da się, skoro ktoś już to zrobił, to ja też jestem w stanie to zrobić. Natomiast te wzorce mają służyć temu, żeby łatwiej było określić pewne nasze zachowania, to jak się zachowujemy, to jak wyglądamy, to jak mówimy, tak? I też oczywiście bardzo ważnym jest to, to co mówimy do siebie, bo mm, okazuje się, że tam chyba nawet dziesięciokrotnie, czytałam jakieś badanie ostatnio, i nawet dziesięciokrotnie silniejsze jest to, co mówimy do siebie od tego, co myślimy o sobie, nie? Czyli to jest bardzo ważne, żeby mówić do siebie we właściwie w dany, a nie inny sposób. Ja dla przykładu teraz, no macie też dzieci w różnym wieku, różne osoby w różnym wieku tutaj. I dla mnie bardzo ciekawym przypadkiem jest mój syn w takim rozumieniu, że obserwuje różne rzeczy u niego i, i sama się tak zastanawiam zawsze, jak tym lepiej zarządzić, żeby jemu pomóc, jego wesprzeć w tym, żeby zbudować mu dobre nawyki, które będą dla niego bezbolesne i niewidoczne, a jednocześnie, żeby no nie zrobić mu takiego terroru w domu, bo wiecie, jak to jest, nie? Potem, no, co Boże, ta matka się znowu będzie czepiać. Więc ja staram się go inspirować różnymi przykładami i dla przykładu, jak mu mówię, bo on tak potrafi siedzieć, żeby nie pochlapać się, to na przykład bierze głowę do, do tego, nachyla się nad tą miską, nie, nad, nad tym talerzem i takie, ja mówię, stary, po prostu, ja stary do niego mówię, ja mówię, co ty robisz w ogóle, nie? Ja mówię, ty gdzieś króla, żeby tak siedział? Musisz siedzieć jak król, czyli tu się wyciągać na zasadzie, poglądaj sobie różne filmy o królach, jak królowie siedzą, co ty chcesz być, podwładnym czy królem, nie? No, albo śmieję się z niego, jak wiem, będziesz miał ten swój samochód wymarzony, Porsche dziewięć jeden siedem, to i będą cię fotografować na, każdej, na każdym kroku, że masz, tak szybko zarobiłeś tam na taki samochód, no to co? No to musisz być uważny na to wszystko, nie? No bo ci będą czepiać. Nie chodzi o to, żeby słuchać, co się czepiają, no ale żeby tak fajnie to wszystko zarządzić, nie? <laughs> Czyli <laughs> hej, hej Ewa. Czyli chodzi o to, żeby znaleźć takie przykłady, które nam będą rezonowały z nami i dzięki temu, żeby lepiej zamodelować siebie, bo to, co jest istotą tego tematu, czyli odnajdywanie siebie jest mitem. To nie chodzi o to, żeby się w życiu odnaleźć, bo odnajdywanie się to jest jakbyśmy się zgubili, nie? To jest takie, zgubiłam klucze, muszę je odnaleźć. My nie mamy siebie odnaleźć, bo to by oznaczało, że my już w przeszłości byliśmy dokładnie tacy, jak chcieliśmy być. No ale, no ja nie, nie wiem jak wy, ale ja nie. Czyli ja cały czas siebie tworzę. To, jaka jestem dzisiaj, jest efektem pracy przez wiele lat na to, żebym była taka, jaka dzisiaj jestem. To, jaka będę w przyszłości, będzie efektem tego, ile wysiłku i sensownej, sensownej pracy włożę w to w przyszłości. Cieszę się, Judyta. Judyta napisała, że super porównanie do króla. To jest, wiecie, zwróćcie uwagę na dzieci, jak siedzą i w ogóle, bo ja uważam, że to jest takie bardzo mocno charakterystyczne. Jak się wejdzie do pokoju z dorosłymi, do jakiejkolwiek sali, to widać, kto jest liderem. Widać, jak się wejdzie, ja zawsze tak mówiłam o Nilu e, moim, a ja mówię, jak wchodzisz na salę, to widać, że on jest królem. Po prostu, bo to jest pewien specyficzny sposób myślenia, patrzenia na ludzi i tak dalej, nie? Czyli jak myślę o moim synu, to ja nie chcę, ja bym chciała, żeby on, jak się wejdzie na salę, to żeby było widać, że on jest królem, ale nie królem w sensie panowania nad innymi, tylko królem w sensie Władzy nad sobą, władzy nad sytuacją, władzy takiej zdrowej pewności siebie, nie? Oczywiście moglibyśmy znowu dyskutować, królowie byli różni, są różni i tak dalej, ale to jest jako metafora takiej pewnej postawy. Chyba nikt z nas, jako rodziców, nie chciałby dla naszych dzie- dla swoich dzieci, ani dla nas samych, żebyśmy byli jak skulone mychy w kącie, nie? Tylko to chodzi o taką, taki luz i swobodę, taki, taką pewność bez narcyzmu, ale mimo wszystko z takim siłą, z taką bijącą siłą, luzem i spokojem. Więc jak wiemy dla przykładu, że chcę, żeby ode mnie biła siła, luz i spokój, to jak się zachowuje osoba, która, i można sobie wypisać, ma wysoką kulturę osobistą, szacunek dla innych ludzi, dużo luzu, pewności siebie, poczucia sprawczości, realnej sprawczości i tak dalej. No i wypisując sobie takie rzeczy, no to wychodzi mi, jak się zachowuje w poszczególnych sytuacjach. Dla mnie, dla przykładu, ja nie, nie znoszę niechlujstwa, nie? Ja nie jestem pedantką, natomiast skrajności nie lubię. Niechlujstwa nie znoszę, absolutnie. I dla mnie niezwykle istotne są takie drobne rzeczy pod tytułem wstaję od stołu, zasuwam krzesło. Wylało się coś z talerza, to to ścieram. Nie zostawiam tak zwanego pierdolnika po sobie, bo ja później chodzę w różnych miejscach publicznych, niepublicznych i widzę, jak ludzie nie mają dobrych nawyków takich podstawowych. Czyli odchodząc ze stołu, zostawiałam pieprznik pod sobie, bo przecież jestem w restauracji i mogę. No, no nie, no to świadczy o tobie, kultura. Ja mam, mam trochę znajomych, którzy mają swoje hotele i zawsze lubiłam z nimi rozmawiać na ten temat, to jak goście i w ogóle. I okazuje się, że, że dla przykładu no, są pewne nacje, które są bardziej tego nauczone i są takie, które nie są tego nauczone, ale też na przestrzeni bywania w różnych hotelach z różnymi osobami widzę, jak różne mamy nawyki. Czyli jedna osoba wychodząc z pokoju zostawi naprawdę taki pieprznik, że to aż, a inna osoba no nie posprząta tak, że, że sprzątaczka nie musi wchodzić, bo to nie o to chodzi, ale zarzuci tą kołdrę, wrzuci śmieci do kosza, a nie zostawi je rozrzucone wszędzie. Czyli kwestie takich pewnych parametrów kultury osobistej. I dla mnie, dla przykładu, ważne jest, żeby mój syn to miał. Czyli ja dzisiaj staram się pomagać mu w tym, żeby on się zamodelował według takich nawyków, że dla niego to będzie niewidoczne i będzie to robił, bo wiem, że jego drobne nawyki zdeterminują jego przyszłość. Natomiast my jako dorośli nie mamy wpływu na swoich rodziców, bo już dawno nas wychowali. Najlepiej jak umieli. Przyjmijmy założenie. Dali z siebie wszystko według swoich wiedzy, umiejętności, wszystkiego, co było na dany moment w ich zasobach. Przyjmijmy założenie, że bez względu na to, jaką jakość nam tego wychowania dali, w swoim mniemaniu zrobili to najlepiej, jak potrafili. Nie? Trzeba im Pokłonić się za życie i bez względu na to, kto jaką miał dzieciństwo, to tak naprawdę mm, zawdzięczamy im życie. Nie byłoby nas, gdyby nie oni, nie? Więc już mamy przynajmniej jeden gigantyczny powód do wdzięczności. Więc żeby się nie użalać nad tym, bo mnie nie nauczyli i tak dalej, to to jest ta odpowiedzialność. Możesz sobie powiedzieć, mam x lat, ja mam czterdzieści cztery lata i biorę pełną odpowiedzialność za moją teraźniejszość i przyszłość, bo moja przeszłość mnie nie definiuje. Moja przeszłość mówi o mojej przeszłości, a nie o mojej teraźniejszości i o mojej przyszłości. Biorę pełną odpowiedzialność za to, jaka jestem dzisiaj i jaka będę w przyszłości. I za żadne skarby nie pozwolę sobie przyklejać łatek, bo ja przez lata szłam z takimi łatkami. Jestem cholerykiem, jestem niewytrwała, jestem e, wybuchowa, e, emocjonalna i miałam różne łatki poprzyklejane. A dzisiaj już je wszystkie poodklejałam i te moje obszary, które mi nie odpowiadają, wzięłam na tapet i nad nimi pracuję. Niektóre przepracowałam, nad innymi pracuję. Natomiast biorę za to pełną odpowiedzialność. Nikt nie jest winien e, moim ułomnościom w takim rozumieniu tego, co mi się w sobie nie podoba i co chcę zmienić. Jednocześnie ja kocham te wszystkie moje barwy w sobie, bo to jestem ja. Co nie oznacza, że ja z teraźniejszości chcę być taka w przyszłości. Pewne rzeczy chcę ze sobą wziąć w przyszłość, pewnych nie. Ale z miłością nad nimi pracuję, a nie z krytyką nad nimi pracuję. I to jest taki element bycia bardziej, który uważam bardzo warto sobie wziąć do serducha, bo to nie jest mój pomysł na życie, ani mój, mój sposób funkcjonowania w tym, tylko wszystkie osoby, które mówią o skuteczności, mówią o tym właśnie, że trzeba pokochać się dzisiaj bezwarunkowo za to, jakie jesteśmy, jacy jesteśmy, a jednocześnie wymagać od siebie dużo i mądrze, bez użalania się, bez usprawiedliwiania, sensownym, konkretnym planem na siebie, sensownym, konkretnym planem na kroki i nie instant pod tytułem w tydzień chcę zmienić coś, nad czym pracowałam czterdzieści cztery lata, żeby mieć złe nawyki, tylko sensowne kroki każdego dnia. To, co też wczoraj powiedziałam, to jest plan na jeden dzień, czyli dzisiaj zadbam o to, czyli dzisiaj będę dbać o to, że będę wyprostowana. Ja jeszcze mam na przykład taką zasadę swoją, że ja staram się zachowywać zawsze tak, jak gdybym kamerę miała włączoną i widziałby mnie w danym momencie cały świat, to czy ja bym to zrobiła, nie? Bo to są też takie, takie śmieszne rzeczy, że niektórzy tak w domu chodzą tacy powyciągani i tacy w ogóle, a inni chodzą tak, że nie wiem, dla przykładu mój rytuał to jak wstaję, to pierwsze to myję zęby i doprowadzam się do porządku, że gdyby mi ktoś zadzwonił do drzwi albo mi się włączyła kamera z telewizją na świat, no to mnie nie byłoby wstyd za to, jak wyglądam, nie? Tylko to nie znaczy bycie w pełnym makijażu ani nic, ale to znaczy bycie zadbanym, cokolwiek to oznacza, czyli można mieć dwadzieścia kilo nadwagi i być zadbanym, albo można mieć idealną, idealną wagę i być zaniedbanym, tak? I być niechlujnym, być Albo zachowywać się inaczej, bo inni patrzą, a inaczej, jak inni nie patrzą. Fajnie jest być tak bardzo mocno w zgodzie ze sobą, przy tym założeniu, że ta zgoda ze sobą to jest zamodelowana, czyli taka, że my świadomie kreujemy siebie dzisiaj po to, żeby w przyszłości zbierać żniwa tego, co mamy. Tyle na dzisiaj. Ściskam bardzo mocno i trzymam kciuki za to, że świadomie będziecie kreować siebie i modelować siebie, pamiętając o tym, że nasz pomysł na nas dzisiaj może być taki X, a za rok, za dwa, albo za trzy, albo za pół roku może nam się zmienić pomysł na nas, no i, no i nam się zmienia. Bo dlaczego nie? Bo to nie jest tak. Jest takie śmieszne powiedzenie, nie wiem z czego to wynika, tylko krowa nie zmienia zdania. Ja nie wiem, bym musiała pogrzebać, z czego wynika to, że krowa nie zmienia zdania, czy, czy o co tam chodzi, że powstało takie powiedzenie. Natomiast fakt jest taki, że jak ktoś nam też chce wyrzucić na zasadzie, bo rok temu mówiłaś, że coś tam, że nigdy byś nie mieszkała na przykład, nie wiem, na wsi, a teraz mieszkasz na wsi. No i? No bo rok temu wydawało mi się, żebym nie chciała nigdy mieszkać na wsi, a teraz mieszkam na wsi. Rozumiecie? To jest kwestia czegoś takiego, żeby w ogóle nie przejmować się pewnymi rzeczami, nie zastanawiać, dawać sobie przestrzeń do tego, żeby się mylić, żeby popełniać błędy, wymagać od siebie dużo, ale mądrze, ale przede wszystkim naprawdę brać odpowiedzialność za tą swoją codzienność i za modelowanie siebie. Mm, a Judyta, osoba z wysokim taktem, empatią, nie narcyzmem. Dokładnie tak. Renata, cudowne spostrzeżenia. Co do mówienia do siebie, to polecam codzienną afirmację. Codzienną afirmację. Czekajcie, bo mi zniknął, bo pojawił się ten. Twoje są wyjątkowe, dziękuję. Ja stosuję i polecam spróbować też innym. Dziękuję Ci ślicznie za rekomendacje. Wkrótce będą też kolejne. Naprawdę je lubię. Jak wstaję, to pierwszy to puszczam tą moją listę afirmacji. Dlatego je nagrałam. Tak, krowa nie zmienia poglądów. No właśnie nie wiem, o co chodzi z tą krową. Musimy poczytać o tej krowie, czemu ta krowa nie zmienia poglądów. Bo to jest też dobrze wiedzieć, skąd się wzięły pewne powiedzenia. Widzicie, jak to jest z tym, że lustro zbite to jest siedem lat nieszczęścia. Nie dajcie sobie wmówić takich bzdur, bo to wynika z historii, to powiedzenie. I ono tak poszło dalej, dlatego że kiedyś lustra były tak bardzo drogie, że a zarabiało się na nie, zbierało się na nie, odkładało się na nie siedem lat. Więc jak ktoś zbił lustro, to mówiło się ojej, siedem lat nieszczęścia, bo przez siedem lat ktoś nie mógł przeglądać się w lustrze, tylko musiał się przeglądać w strumyku. I z tego wynika to powiedzenie, że jest siedem lat nieszczęścia. Jeżeli w dwudziestym pierwszym wieku zbijemy lustro, to sorry, ale jest, są tak tanie lustra, że można iść i sobie kupić nowe. I nie ma żadnego siedem lat nieszczęścia. Są bzdury. To są takie, wiecie... No ale jak się nie interesujemy, z czego co wynika, to tak może być. Tyle na dzisiaj. Przewspaniałego dnia Wam życzę. Słońca w serduchu albo na zewnątrz, whatever. Wszystko ma swoje plusy i minusy. I do zobaczenia jutro o dziesiątej trzydzieści też. Tak, tak samo. <laughs> Do zobaczenia. Dzięki, że jesteście i na żywo, i wszystkim z odtworzenia. Buziaki.